Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z Wami ZdrapkoMisia. Dzisiaj przypominajka o zdrapmasowych megaliniach. U mnie jeszcze są 12, 14, 15. Pani mi podała takie numery. To lecimy. Nie naddrapałam. Sakiewka z wiśnią. Nawet jeszcze, jeśli ten nieszczęśnik dolar się trafi dzisiaj, to i tak zdrapmasy robimy z megaliniami. Słuchajcie, ostatnio coś z drapakami robię, no po prostu dwie zdrapki zdrapię i po drapaku. No normalnie. Diament, ananas. Normalnie wybrakowane te drapaki są, słuchajcie.
Albo ty nie umiesz drapać.
Słucham? Asystent.
<laughs>
Słuchajcie, widzicie, to wredna menda jest. Słuchajcie, <laughs> wredna menda to... Więc wiecie, jak wygrała konkurs, to krzyżówki mu. <laughs> Albo ten, płynne złoto. Naszyjnik kokos. <laughs>
Nie, ja to chyba już nie będę brał udziału w konkursie.
Albo co?
Bo jak mi wyślą krzyżówkę albo coś,
<laughs>
jeszcze jakieś małe linie, to może okej.
Arbuz cytryna.
Ale krzyżówka nie.
Nihuku.
No tak.
Nie. Albo megalinię niech ci wyślą. O! Będziesz ze mną megalinię na zdrap masak drapał.
Tak.
Prezent pióro. Jak widzicie, <laughs> asystent to on. Nie, nie, on takich drapek nie lubi. Jakoś piszczą te dzieci. Rower klucz. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadzają, bo mi nie. Mi już nie przeszkadzają, słuchajcie. No ale to chyba dlatego, że ja pracuję i po prostu już. Pierścień gwiazda. Symboli przestałam widzieć, widzicie? Nie, będziesz brał asystent, będziesz. Dzwon popcorn. O! I dwunastka jest wygrana, bo jest dzwon. Pięknie.
Winogrono i korona. Korony są. Barober był, no. Lecimy z tym winogronkiem i koroną. Ciekawe, czy dołożymy, czy tylko tu jest zwrocik. Ale już fajnie, nie będzie draping na pusto. Motyl, moneta. Symbole są, ale chyba kolejnej linii nie dadzą. Chciałabyś za dużo linii, co? Szminka, auto. Prawda? Asystent?
Mhm.
Dla mnie to jedna linia za dużo, co?
Tak.
Wreny to asystentowskie mendo. <laughs> Piłka lody. Ale wiecie, kto się czubi, ten się lubi. Prawda, asystent?
Nie.
Że co?
No.
No, stwierdził, że nie. Flaming foto. Och, ten asystent. Łódka i zegar. To chyba nam nic nie dołoży. Tu jest portfel. A my mamy jedną linię, pod którą jest 20. Kontrolna pasuje, więc nie ma co się doszukiwać. Ciekawe, jaki to koniec paczki jest. Jest ten dolar 100? Nie, perła. Czternastka. Ja nie lubiłam kiedyś czternastki, teraz już nienawidzę. Łódź cytryna, bo już tyle przegrałam w czternastkach, że już ich nie lubię. Ale pani mi dała. Chyba specjalnie.
Prezent arbuz. O, w jednej linii, słuchajcie. Tak pokusić, pokusić, że będzie linia. Sakwa dzwon. Ale nie będzie tak dobrze, że będą trzy wygrane. Nie. Aż tak to nie będzie. Co dobrze bym miała, prawda? Motel Słońce. Jest wygrana. Czternastka. Druga z rzędu. Coś chyba źle spojrzałam. No, to megalinie szaleją. Zegar tęcza. Więc jeszcze tym bardziej Was zapraszam. Mówię, to nic, że u Was nie ma. Możecie wpłacać na Tipply, moneta, pióro. Ja u siebie będę brała. Jak widzicie, czasami tutaj są zwycięskie zdrapki. Niekoniecznie z tym dolarem, ale autolody, ale tutaj to tego to już nikt nie dogra. Kokos Biedronka. No to już pewnie ta piętnastka to na pewno będzie przegrana. No bo to za dużo by było, prawda? Asystent.
Tak.
Korona szminka, chociaż powiem, że lotto to różnie. Różnie te wygrane rozrzuca.
I czasami potrafi być 8 pod rząd pustaków, a później muszą być wygrane. Serducha, serducho żółw. I jeżeli się trafi, mówię, te wygrane, to można zapłacić niewiele, a coś tam nawet zyskać. No, bo ja to co najmniej już mam 40 zł odzyskane, więc jest fajnie. Flaming ananas. Flaminga nie widzę, ale jest ananas. To coś się tu zbrudło. Rower klucz. Kluczyk. Roweryko. I tyle. Gwiazda kosty. Kości, kości. Kości. Kości, kości. Kości. Gwiazda. Tu były kości. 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 I gwiazda. Dobra. I mamy podkówkę i diament. Podkowa, diament. Podkowa, diament. Diament, podkówka, podkówka. A pod naszą linią jest tada 20. Tada, że co? Że stuwa?
<laughs>
Ty się nie ryj. W czternastce, a ja nie lubię czternastek.
No widzisz?
Aha. No dobra. <laughs> I to jeszcze haha. Zgadza się, haha jest na stówę. No i to pod jedną linią. Kurde, czaki pieczone. Ładnie, ładnie. No to ja was zapraszam do tego konkursu mego liniowego, prawda, asystent?
Tak.
O! A dla zwycięzców, kto kupi zdrapki dla zwycięzców? Asystent. Teraz mam 15, to myślę, że już będzie przegrana, ale winogrono sakwa, ale słuchajcie, zobaczcie, jak się super zadziało. Toż to się zadziało, co?
Mhm.
Lody kłódka. Czyli ja krótko przypomnę, o co chodzi z tym konkursem. Słuchajcie, piszecie mi na maila, w opisie tego filmiku będzie mail i w ogóle wszystko o tej zabawie. Chodzi o to, że szukamy dolara.
I możecie mi albo wysyłać megalinie, jeśli jeszcze u Was są, bo to już będzie wznowa, auto podkowa, albo słuchajcie, płacacie na Tipply, piszecie numerek, choć nie zawsze ten numerek może być, to piszcie alternatywy z numerkami. Już ktoś tam się zgłosił, więc jest fajnie, rower kokos, ktoś będzie. Ale chcę, żeby była to taka fajna nasza rywalizacja. Klucz motyl. No i żeby z nowym rokiem wejść w nowy rok z nagrodą wygraną. Będą to zdrapki, gadżety lotto. I to wygrają te osoby oczywiście, w których zdrapkach będzie ten dolar. Jeżeli nie będzie u Was dolara, kości foto. A, bo to w ogóle jest tak, że jeżeli będzie dolar, to dla Was są pieniążki. Ale myślę, że oprócz pieniędzy dorzucimy tam po jednej zdrapce, co? Dla tych osób kości foto, które po prostu, wiecie, które wygrały. A jeżeli nie znajdziemy jednak tego dolara, no to wtedy już robimy 3 paczuszki. Losujemy 3 osoby spośród biorących udział. Ananas, wiśnia. Zachęcam. Jakieś tam upominki, gadżety lotto. Bo u nas jak się otworzyła ta nowa kolektura, to zaczęto dawać gadżety. Liść klapki, prawda, asystencik? Bo tutaj u mnie na mieście to nawet nie chcą gadżetów dawać. Tam czasami coś rzucą, albo nie wiem. No należą mi się pani gadżety, ale no ale ja, ale już jest tylu klientów za mną, że ja już po prostu mówię dobra, nara. Prezent szminka. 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 Prezent. Tutaj to już na pewno będzie pusto, ale se zdrapmy, prawda? Łódź, arbuz. Tak trochę mnie lubią te mega linie. No, trafiłam 140 w nich.
Tylko mówię, nie na paczkach. Diament, gwiazda. To już gratuluję pozostałym osobom, które cokolwiek wzięły z tej paczki. <laughs> Naszyjnik cytryna. A tam było tych zdrapek, powiem Wam, jeszcze od metra z tej paczki. Więc gratuluję pustaków. Flaming piłka. No tu raczej się nie stworzy, ale to już by było za dużo, prawda? Asystenciku. Biedroneczka, korona. Korona. No i tu nie ma. Nie, tu jest świntuch. I tu jest pusto, tak. No to co, kochani? Przypominajka mega liniowa, mega udana. Na 60 zł. Tylko 15 się sfochowała. A 12, 14 okazało się wygrane. Padły tylko po jednej linii, ale w 12 jedna linia dała 20 zł. A w 14 po prostu ja tak wrzeszczałam na te czternastki, że stwierdziły, że będzie wygrana. Więc czternastka chyba nadal mnie lubi, bo jest stuwa. Więc 120 na 60. Super, podwoiłam wykład. Ja się bardzo cieszę. Wkład, czyli mam fajny wykład, super plus. Podwojone, no tak to można drapać sobie, podwajać. A ja, kochani, z Wami się żegnam. Do kolejnych odcinków. Przypominam, być może przesunę, bo tam do 20 listopada miała być ta zabawa. Być może przesunę, ale mówię, przypominam, zachęcam, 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 zachęcam bardzo mocno do udziału w konkursie, bo mówię, pula wygranych jest do zgarnięcia kasy, jeżeli będzie dolar, a jak nie dolar, no to 3 paczuszki. Wtedy asystent zdrapki kupuje, a nawet jak mówię, jak będzie dolar i będzie wygrane, no to jeszcze coś tam dorzucimy, zdrapkę, magnes, nic poza tym pewnie, ale coś tam dorzucimy. Słuchajcie, asystent mi robi głupie miny, to więc muszę skończyć, bo <laughs> mnie rozśmiesza, ale ja się tym optymistycznym akcentem i zachętą, myślę taką tymi wygranymi, czyli taką zachętą, Do zabawy megaliniowej, bo mówię, zobaczcie, zobaczcie, to może warto wpłacać na Tipply, żebym ja kupowała wam te zdrapki. Prawda, asystent?
Mhm.
Dobra, kochani, ja już się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa!